Dobrze to wiem, że dobrze ją Precyzowałam na dnie.
I No słuchajcie!
Brawo!
Uwaga! Wszyscy się zbierają w kółeczko.
Tak już.
I otwieracie ostatni kartonik.
Co tam jest?
Ja też!
No to Laura!
A może w drugą stronę? Ej! Tak! Tak! Dokładnie! Wszyscy naciskają na pudełko!
<laughs> A to jest dobry sposób na otwieranie pudełek?
Nie! Nie! Trzeba palcami.
Co się stało? Chodź.
Palcami Hulk nie robi. Hulk tak nie robi palcami.
A jak robi?
Hulk tylko umie miażdżyć.
Spokojnie, nic się takiego nie stało. Zobacz, co
Słuchajcie, może wpadniecie na jakiś pomysł, jak to otworzyć.
Ej, taśmę! Nie!
O, wre- wreszcie Dianka wpadła na genialny pomysł. Co tam jest? Co tam jest? Co tam jest?
Lizaki!
Jest!
Zobacz, lizak dla
Każdy bierze po jednym lizaku.
Każdy po jednym lizaku.
Ja mam! To ode mnie!
Tosia!
To chce od Tosi.
Kasia, każdy.
A ja mam. Lena!
Czy każdy ma lizaka?
No, włącz to.